Verticon inSPORTline Home to wyjątkowy trenażer, na którym spalanie kalorii to sama przyjemność. Nie ma nic skomplikowanego w ćwiczeniach, po prostu wsiadaj i zacznij wspinać się lub po prostu pedałować. Symulator wspinaczki posiada tak przemyślaną konstrukcję, że dzięki bocznym uchwytom sprawdzi się również jako klasyczny stepper. Angażując ramiona doskonale wytrenujesz wszystkie swoje mięśnie i będziesz pracować nad wzmocnieniem całego ciała. Dodatkowo możesz regulować rączki tak, aby ich położenie odpowiadało Twojemu wzrostowi. Sam określasz intensywność ćwiczenia w zależności od tego, jak szybko się poruszasz. Jeśli szukasz jeszcze większego wyzwania, możesz użyć pokrętła sterującego, aby zwiększyć obciążenie nawet o osiem poziomów. Dzięki magnetycznemu układowi hamulcowemu praca trenażera jest cicha i płynna, a podczas treningu nie występują wstrząsy. Dodatkowo konstrukcja jest nachylona pod kątem siedemdziesięciu pięciu stopni, dzięki czemu trenujesz w pozycji odciążającej Twoje stawy. Maszyna oferuje długość kroku pięćdziesiąt centymetrów. Tylko od Ciebie zależy, jak długie będą Twoje kroki. Na czytelnym wyświetlaczu zobaczysz podstawowe informacje o treningu. Możesz przełączać się między poszczególnymi wartościami za pomocą przycisku. Jeśli po treningu chcesz przetransportować urządzenie w zupełnie inne miejsce, pomogą w tym praktyczne kółka.